Wrzesień dla Strzelca zapowiada się jako miesiąc nowych możliwości i poszerzania horyzontów. To czas, kiedy możesz odkrywać nowe pasje, podróżować, dosłownie lub duchowo, i szukać inspiracji. W pracy czeka cię szansa na rozwój, naukę i podejmowanie odważnych decyzji. Twoja energia i optymizm sprawią, że inni będą chcieli iść za tobą. Finansowo to miesiąc stabilny, choć możesz zapragnąć wydawać więcej na przyjemności, podróże czy rozwój osobisty. I to dobrze, pod warunkiem, że zachowasz umiar. W relacjach strzelec poczuje potrzebę wolności. Partnerstwo musi dawać ci przestrzeń, byś czuł się sobą. Samotne mogą spotkać kogoś w podróży, podczas kursu czy przy okazji nowych doświadczeń. W zdrowiu zadbaj o ruch. Sport, spacery czy joga pomogą ci utrzymać energię na wysokim poziomie. Pod koniec miesiąca odkryjesz, że twoja odwaga i otwartość otwierają przed tobą nowe drzwi. Rada. Idź tam, gdzie prowadzi cię ciekawość. To klucz do twojego szczęścia.